Dzisiaj spotykam się z Damianem Polańczukiem, z którym wspólnie wyznaczamy od kilku dni stanowiska na Zalewie Solińskim w przygotowaniu na zawody wrześniowe Extreme Carp Competition. Damian, gdzie znajdujemy się teraz?
Obecnie znajdujemy się w miejscowości Jutryna. Za nami jest zatoka, tak zwana Zatoką Karpiową. Przed nami jest Wyspa Skalista, Półwysep Brosa po prawej, Teleśnica bardziej z przodu Wyspy Skalistej. Jest to bardzo dobre miejsce do połowu karpi i te stanowiska, które się tutaj znajdują, na pewno będą, jeżeli będą dobrze obławiane, to przyniosą dobre efekty. Także
Tego życzymy zawodnikom startującym we wrześniowych zawodach. A dlaczego nagrywamy ten film? Otóż otrzymaliśmy stroje od naszego sponsora strojów na zawody Extreme Carp Competition od firmy Tletur. Tak one właśnie wyglądają, jak prezentują się na nas. Będą również, w tej chwili tworzą się bluzy tego typu, jak ta bluza Tletura, tylko będzie ona oczywiście logowana podobnie jak te koszulki Extreme Carp Competition. I otóż nagrywamy film, ponieważ firma Tletur przygotowała specjalną ofertę dla wszystkich zawodników startujących we wrześniowych zawodach. Otóż zawodnicy, którzy w Extreme Carp Competition wystartują, będą mogli już za parę dni zakupić sobie czy te stroje, czy w ogóle produkty firmy Tletur, które są w asortymencie dostępne z dodatkowym 25% rabatem. Jest to specjalna oferta tylko dla zawodników startujących w zawodach. To jest jedna sprawa, a druga sprawa, która też została przygotowana przez firmę Tletur stricte dla zawodników, zupełnie gratisowo każdy zawodnik będzie mógł sobie spersonalizować koszulkę, strój, na przykład swoim imieniem, nazwą teamu. Tu już jest pełna dowolność dla zawodników. Tak więc już niedługo, za parę dni w ofercie firmy Tletur na stronie www.tletur.pl będą dostępne te stroje i będzie to rabatowane dodatkowo specjalną ofertą dla zawodników. Także śledźcie, na pewno już niedługo na stronie Extreme Carp Competition znajdziecie dokładne informacje, kiedy i w jaki sposób startujemy z tą promocją. Dzięki bardzo, no i do usłyszenia.
Do zobaczenia.